Bestiariusz Wiedźmina. Syrena. Jeśli usłyszysz na morzu piękny kobiecy śpiew, natychmiast robisz zwrot, rozumiesz? Choćbyś miał prosto w burzę płynąć. Arikes Hindarsfjall. Rada udzielona synowi przed pierwszą wyprawą. Syreny i echidny, niczym wprawni myśliwi, wabią swe ofiary, przybierając kształt pięknej niewiasty o pokrytym srebrzystą łuską ogonie. Kiedy już naiwny żeglarz zbliży się na wyciągnięcie ręki, ich gładkie lica zmieniają się nagle w pełne ostrych i cienkich kłów rybie gęby, a delikatne dłonie w szponiaste łapy. Kiedyś ponoć syreny, echidny i lamie były przyjaźnie nastawione do ludzi. Podobno zdarzało im się nawet z rzadka akceptować ich niezdarne zaloty. Od jakiegoś czasu jednak stały się niezwykle agresywne, reagując być może w ten sposób na liczne próby porwań przez chutliwych żeglarzy. Jakby nie było, jedno wiadomo na pewno. Nie sposób dziś z tymi potworami załatwiać niczego po dobroci, a widząc je, trzeba więc od razu chwycić za srebrny miecz. Syreny i groźniejsze od nich echidny polują zwykle w stadach, wykorzystując przy tym zarówno swoją przewagę liczebną oraz łatwość poruszania się zarówno w wodzie, jak i w powietrzu. Na ziemi jednak są niemal bezbronne, dlatego dobrą taktyką jest uszkodzenie ich błoniastych skrzydeł. W walce z tymi istotami skuteczny jest także znak Igni. Zagrożona lub ranna syrena potrafi wydać z siebie przeszywający krzyk, który jest w stanie oszołomić przeciwnika, dając jej szansę na ucieczkę, a pozostałym potworom okazję do łatwiejszego ataku.